Szósta rano, piętnastego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego. Serce. Liryczny debil, który kurwa zmienić się nie chce. Ale pójdę na odwyk, może zwyciężę. Ale się obawiam, że już rapu nie będzie w tej grze. Mam w swym wielkim sercu sprzeczności, czy dobrze jest tu, czy nie robię źle swojemu, że już zboczyłem od celu steru. Wierzę, że to jest obranemu kierunkowi zwycięskiemu mojemu, że to robię, bo tak muszemu, to, że nie szkodzę, ufam temu. Instynktowi wierzę, że systemu kroczę dobremu bez problemu. Robię kroki, które memu rapowemu, zgodnemu stanem torem W i nie przestaję w wierzeniu, że to dla mego celu wygranemu, a to wszystko w robieniu dokładnie tak jak wytyczonemu. Co najwyżej mnie zawiedzie, ale wierzę i ufam, że to zwyciężę, że nie wiem jak samemu, szczerze mi to przyniesie w rapie karierze, ale niech będzie piękniejsze niż sam wyobraźni to wytężę, a to jeszcze mi potężniejsze, na drodze życia tak będzie. Ja wierzę i czuję w swój talent, że to droga, która dużo zalet, że ja to wyważę, że nie tylko balet, że rodzinę założę tu nawet, że nie wydane tylko jak patent, alfabet życie po firmanent i że dzieci będę i więc wspaniałą też kobietę, taki sens. Pragnę tu samych tylko zwycięstw, że to ja wygrałem życie, chwycę, że to będzie tak jak chcę, czyste i mego piękne i w nim zachwycę, że przewyższę swoje marzeń istne, że zasługuję na to, co zdobyć chcę i to moje pomyślne da mi wybitne karty, które spełni oczekiwań listę. W sumie to już się czuję artystą i że coś w tym rapie mi wyszło, ale to jest całkiem nic, bo mam nadzieję, że to będzie wybitną i że tak będzie pozytywną karierą poczuć szczytną, swoją karierę zacząć publiczną i poznać tego sukcesywną. Tak bardzo też pragnę z nią, by to spełniło i bym stworzył dom, że ona przekona się ze mną i będziemy do grobu tu wieczną, że ja dam radę i na pewno będę dużo lepszy dla niej bezpieczną, w super rodzinie niejedno wychowane dziecko tak marzy mieć ją. Tak teraz tym czuję, że mi nic zwycięskiego się nie spełni, że to się nie zmieni i tylko to złudzeni mi, że nie zasłużyłem i nie wyjdzie, a to tylko wyobrażeni, że jak mogę i to się spełni, to mogę poczuć jak w niebo wstąpieni. Tak bardzo chciałbym wierzyć, że to wszystko da mi zwyciężyć, że to nie tylko tu męczyć i z czasem to może rozkręcić. Tak wiem, mimo że też być nie miałem okazji cię cenić i jak to jest tym hajsem, jak się uda, nie mogę się ryć. To już chuj, tylko czas tu pokaże, na co liczę i jaki czasu obrazu. I to kurwa muszę tego rapu, mojego wyrazu ciągle oddać mu po wytworzeniu tego etapu i wydaje się gotowy, by to grać tu. Ten rap nie może pół na pół, bo to jest chwila mojego czasu braku. I chuj tak rozum nie pojmuje, czy wytwórnia jakaś mnie wypromuje, czy ten rap naprawdę zarapuje, czy to tylko złudzenie i chuje muje. Tak moja pozycja mnie żenuje i to kurwa czuję, nie zanosi, że wysunie. To jest kurwa jakoś jak chuje, tylko się nakręcam, niczego nie wyjmuję. To ja kurwa robię źle w sumie, że się ciągle od wszystkich odizolowuję, tak sam tego dobrze nie pojmuję i tylko ciągle na swój sposób pompuję. I to nie wiem jak świat czuje, czy jestem jakimś złym i czy to nie ja wariuję. To kurwa nie jest jak wspólnie ogólnie, takie czym się chujowo odnajduję. To na koniec i tak jestem mały, bo to dla mnie punkt, który niezrozumiany, że nie mogę normalnie znany, tylko jak przez każdego w Polsce odczuwany, że nie mogę w życiu syn zmiany, tylko muszę przez cały punkt jak przypisany. To jest jakiś żart co pojebany, moje stanu upadlany, byciem nielubiany.
Stany bycia wybranym, Boga jebanym debilem, naćpanym i tym samym rap na rym. Jestem twoim starym i dla ofiary proszę dać mi chamy, dla odmiany kurwy damy. Świat jebany, w co tu gramy, kurwa?